Cześć wam wszystkim, witam was bardzo mocno oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Czy też macie tak, że jak patrzycie na swoich starych simów, to trochę wam wstyd tego, jak robiliście tych simów, jak oni wyglądali i zdajecie sobie sprawę, jak bardzo z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc wasze umiejętności w kasie polepszają się. Ja też mam takie coś i dlatego przygotowałem moich simów, moje simki, które po kolei w moich seriach się pojawiały, czyli Zofia Kluczyk z Nastoletniej Mamy, jeszcze bez modów, później Mia Kluczyk z Mi na studiach, Mi w Wielkim Mieście już zdecydowanie lepiej zrobiona, no i jeszcze dziewczyny Vivi z Kliniki Uzależnień i Wiktoria z Kliniki Uzależnień. Coraz lepiej one wyglądają, prawda? No można się z tym zgodzić. Natomiast ja uważam, że od tamtego czasu moje umiejętności w kasie znowu wystrzeliły w górę i są coraz lepsze i lepsze. I wypadałoby przerobić te simki i pokazać wam, jak to teraz wygląda. Chciałem dać im taki nowy look, takie nowe życie. I oczywiście zachęcam was do zrobienia tego samego, bo to jest dosyć fajna zabawa, także przerobimy sobie te simki dzisiaj i podam wam linki do modów tych simek już jutro w komentarzu, bo mam nadzieję, że wrzucam wam to w poniedziałek i po prostu nagram to w ten sam dzień, a nie jest łatwo jednego dnia wszystkie mody znaleźć. Więc mody będą jutro, także przyjdźcie jutro w komentarz i wtedy wstawimy wam mody wszystkie, które te simy, w które simki przerobimy. No i zacznijmy od Zofii Kluczyk. Zofia to jest simka z mojej drugiej serii na tym kanale, z nastoletniej mamy. Jak widzicie, jest ona nastolatką i tak kiedyś tworzyłem simki, czyli małe nosy, ogromne oczy, dziwny kształt szczęki i takie uśmiechnięte usta. Przerobimy ją trochę, nadamy jej modów i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będziemy to robili na przyspieszeniu później, ja dogram tego głos, bo jest dzisiaj poniedziałek. Jest dzisiaj 30 stopni w cieniu. Ja w mieszkaniu umieram moim, więc włączę sobie wiatrak, na spokojnie sobie ją przerobię i później przyspieszę wam, opowiem wam o niej, jak ona wygląda. I wtedy wyjdzie, miejmy nadzieję, to lepiej. Także zapraszam was do oglądania. Jeżeli chcecie mody do kasa, no to dostaniecie je już jutro. Robienie Zosi było dosyć trudną rzeczą z tego powodu, że jest ona, można powiedzieć, moim simem ze starych jeszcze nawyków, gdzie robiłem strasznie długie szczęki, jak widzicie, i strasznie małe nosy. I nie podobało mi się to, więc troszeczkę jej to poprawiłem, troszeczkę, nosa nie ruszyłem, ale szczękę musiałem, bo wyglądało to po prostu tragicznie, powiem wam zupełnie szczerze. Zupełnie szczerze. Nie wyglądało to zbyt dobrze. Zrobiłem z niej taką blondyneczkę, słodką, taką nastolatkę, starałem się. Na początku wybrałem ogólnie złego skina, bo wyglądała zbyt poważnie i ogólnie taka jakoś, no nie wiem, zbyt dorośla, ona rodząc mnie miała jakieś 15 lat, więc trzeba było to ogarnąć bardziej i zrobić z niej taką młodszą nastolatkę, no nie wiecie, o co chodzi, a nie kobietę lat około 30.
Ale uważam, że poszło mi całkiem dobrze, zważając na to, że na dworze jest po raz kolejny, mówię, 30 stopni i nagrywając to po prostu tracę powietrze na mówienie czegokolwiek. Napiszcie, czy wy też się pieczecie. Nie, może idziecie gdzieś nad jezioro, gdzieś nad morze czy coś, bo przydałoby się totalnie, nie wiem, może też gdzieś się wybiorę. Bo jest po prostu istna tragedia, powiem wam zupełnie, zupełnie szczerze. Także no, starałem się zrobić z niej taką młodą dziewczynę i myślę, że wyszło mi, nie wygląda najgorzej, no. Jestem z niej dumny. Oczywiście pamiętajcie, mody do niej będą już jutro. I napiszcie, co o niej sądzicie. Czy pamiętacie w ogóle Zosię, czy graliście Zosią, czy oglądaliście Zosię, bo Zosia była w galerii mojej, nadal jest w mojej galerii, więc mogliście nawet nią grać. A jeżeli pamiętacie, no to napiszcie, nie wiem, ulubiony moment z serii Nastoletniej Mamy, jeżeli oglądaliście. Ja wiem, że nie dużo osób oglądało, bo jednak dużo osób przyszło do tego, na ten kanał dawno po tym, jak Nastoletnia Mama się skończyła, prawda? Więc nie mogę od was zbyt wiele rzeczy oczekiwać. Ubrałem ją tak młodzieżowo, na różowo i tak dalej, jakoś nie bardzo ekstrawagancko, bardziej ekstrawagancko będzie przy Mii, czyli przy jej córce na pewno. To zdecydowanie tam poszalejemy. No cóż, to może przejdźmy sobie po rodzinie. Jak zrobiliśmy Zosię, to teraz zróbmy jej córkę Mię, która notabene jest od niej w tym momencie w kasie starsza, choć była sporo, no sporo nie, kilkanaście lat młodsza. Także jest i ona. Jej życie wielu z was obserwowało i wiecie, że było dosyć przebojowe. Niestety Mia już też sobie umarła w naszych seriach. Zachęcam oczywiście do obejrzenia ich wszystkich, bo są to naprawdę dosyć ciekawe serie, z których jestem dosyć dumny. Więc przejdźmy sobie do Mii, teraz przeróbmy ją i zobaczymy, co wyjdzie z tego. Będzie ciekawie. Cóż, Mia miała różne, bo można powiedzieć, okresy w swoim życiu. Była dżagą, była taką szarą myszką, ale ja zdecydowanie wolałem jej wersję w wersji Jagi, więc w tym momencie też poszedłem w tą wersję, zmieniłem jej troszeczkę skina, zmieniłem jej oczy, w sensie soczewki. Kolor oczu ma nadal ten sam, czyli brązowy i włosy też ma brązowe, no ale makijaż wszedłem już w taki ostrzejszy, no we wszystko w sumie takie ostrzejsze poszedłem, można powiedzieć, no i w ubiór, no to wam powiem, to jest dżagencja, no nie oszukujmy się, to jest dżagencja w jej przypadku. Zdecydowanie bym powiedział, że to jest dżaga. I fajnie wygląda, podoba mi się ta jej nowa wersja, dodałem jej piegi, bo ja ostatnio mam obsesję na punkcie piegów, ludzie nawet nie uwierzycie, po prostu dla mnie piegi to jest piękność. Dodałem jej też jej customowe zęby. No i to wszystko oczywiście będziecie mieli w modyfikacjach, nie wiem czy mówię, to już chyba piąty raz, już więcej nie powiem tego, obiecuję. Ubiór to jest według mnie hit u Mii, wygląda on cudownie i jestem tak na maks zadowolony, nie wiem, ostatnio mam znowu fazę na wyzywające ubrania u Simek, po raz kolejny, co nie jest dobre, bo krzyje się, że wam się nie podoba, ale być może w przypadku Mii będzie to wyglądało dobrze, no nie wiem, mi się totalnie podoba, jestem totalnie za i myślę, że fajnie to wyszło. Nie wiem, jak wy sądzicie, ocencie w komentarzach, która wersja mi podoba mi się bardziej, czy ta poprzednia, czy ta, którą zrobiłem teraz. Nie wiem, dla mnie jest super.
Mamy Vivi, czyli założycielkę rodu z serii Kliniki Uzależnień, która jest obecnie zawieszona. Wielu z Was pyta się mnie, kiedy Klinika Uzależnień powróci. Myślę, że kiedyś powróci, to nie jest jeszcze ten czas. Vivi również miała, powiem Wam szczerze, nieciekawe życie. Uzależniona od narkotyków, problemy, kiedy wydawało się, że będzie lepiej, było gorzej. Także no, powiem Wam zupełnie szczerze, że dziewczyna też nie miała dosyć ciekawego życia. I teraz wychodzi na to, że musimy ją przerobić. Zobaczymy, w ogóle jestem ciekawy waszej oceny. Czy poszło mi lepiej, czy poszło mi gorzej. Musicie ocenić i mi powiedzieć, co wy sądzicie. Czekam na to <laughs> bardzo mocno, bo jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawy, jak wy myślicie, że to wszystko wygląda teraz. W ogóle nie planowałem tego, ale wygląda na to, że Vivi wyszła na taką, można powiedzieć, bollywoodzką gwiazdę. Totalnie wygląda, jakby po prostu grała w jakichś filmach z Bollywood. Nie planowałem tego, naprawdę, uwierzcie mi. Wygląda zjawiskowo. Może to przez tego skina i przez ten ubiór, ale tutaj starałem się dodać właśnie też taki bardziej elegancki ten ubiór, można powiedzieć, i trochę ją zmienić. Chyba jej charakter zmienił się najbardziej z wszystkich simek, bo naprawdę no... Powiem wam szczerze, że chyba najdłużej ją robiłem i najwięcej miałem problemu ze zrobieniem jej, ale wyszła mi dosyć ciekawie. Więc charakter jest zmieniony, simka jest zupełnie inna i mówię wam, no po prostu aktorka z Bollywood totalna i myślę, że po prostu no totalnie bym ją zagrał jeszcze raz. Ale zapraszam was do obejrzenia Kliniki Uzależnień, bo jak mówię, powoli, naprawdę bardzo powoli przygotowuję się do powrotu tej serii, a ta seria była naprawdę super, bo chodziło tutaj o uzależnienie do narkotyku, więc wpiszcie sobie w wyszukiwarce Kosmoklinika Uzależnień. Tam znajdziecie bardzo wiele ciekawych rzeczy, powiem wam zupełnie szczerze, więc zachęcam naprawdę, bo była to seria fajna i wiele osób ją lubiło i ja naprawdę się przy niej starałem, więc zachęcam was jeszcze raz bardzo, bardzo mocno do obejrzenia. Jeżeli chcecie drugi sezon, to postaramy się, w sensie kontynuację drugiego sezonu, drugiej generacji, postaram się coś z tym zrobić, bo tam się faktycznie fajne rzeczy działy i fajne pomysły na to były. Postaram się naprawdę to zrobić. Także jeżeli chcecie, to napiszcie. I czy są to oczywiście osoby, które oglądały wcześniej Klinikę Uzależnień i podoba mi się przemiana Vivi. Oczywiście piszcie, która wersja danej simki jest lepsza, bo ja bardzo mocno czekam na to, żebyście wygłaszali swoje opinie. Jest to bardzo, bardzo ważne dla mnie zawsze. Zawsze jakby zwracam na to uwagę, więc napiszcie, co wy sądzicie i przechodzimy do córki Vivi teraz. Dokładnie. No i na sam koniec mamy ją, czyli kontynuatorkę serii Klinika Uzależnień drugiego pokolenia Agresję, czyli Victorię Jolie. Jest to bardzo, bardzo ciekawa simka, taka emo trochę i nie będę starał się jej styla zmienić, jak widzicie ma ona nawet również bielactwo. Bardzo ją lubiliście wszyscy wcześniej i właśnie cieszyliście się z drugiego sezonu. Co prawda drugi sezon póki co został właśnie zatrzymany na dwóch odcinkach, ale być może niedługo pojawią się jakieś inne, nowsze, więc czekajcie na to.
No i cóż, przerobimy ją teraz, zobaczymy, czy wyjdzie nam fajniej niż poprzednie simki, czy nie. Cóż, także bierzmy się do roboty. Nie ma na co czekać, a fajnie się bawię, powiem wam szczerze, przerabiając te simki, naprawdę. <laughs> Jakoś tak przynosi mi to miłe wspomnienia z nagrywania tych serii, co już dawno temu się odbywało, bo no w tym roku chyba żadna z tych serii nie była nagrywana, z tego co wiem. Także ciekawie, nie powiem, że nie, ciekawie. No, jak wiecie sami, nie chciałem zmieniać Wiktorii stylu, który miała, bo miała ona dosyć ciekawy styl i naprawdę była simką, którą bardzo, bardzo wszyscy lubiliście, więc nie zmieniłem. Zmieniłem jej kolor oczu, włosy, zęby i dodałem po prostu inny makijaż i tatuaże. I to tyle, co tak naprawdę zrobiłem. No i oczywiście dosyć ciekawe fancy ubranie. I to tyle, jeżeli chodzi o to. Bardzo mi się podoba to, co z nią zrobiłem, naprawdę bardzo. Zagrałbym z nią z chęcią jeszcze raz, naprawdę. Szczerze. Takim sposobem udało mi się zakończyć wszystkie simki. Jestem, powiem wam szczerze, całkiem zadowolony z tego, co tutaj wyszło. Mamy Wiktorię naszą. Ona jest taką buntowniczką, ona lubi się tak ubierać inaczej niż wszyscy. Mamy jej mamulkę bollywoodzką aktorkę Vivi. No tak ona dla mnie wygląda po prostu. Cudownie. Dalej mamy Zofię Kluczyk, która no ma wiele do życzenia, jeżeli chodzi o strukturę jej twarzy i wygląda według mnie najgorzej, ale wtedy jeszcze kompletnie po prostu nie umiałem robić simów i być może to dlatego tak wygląda, że ten nos jest taki dziwny i tak dalej, to wszystko. No i na sam koniec według mnie jedną z moich najładniejszych simek, tylko Mię Kluczyk. Ubrałem je wszystkie tak bardziej wyzywająco mi się wydaje i dodałem więcej detali i myślę, że są fajne. Także pamiętajcie, jeżeli spodobają wam się jakieś mody tych simek, które tutaj przerobiłem, to możecie poczekać do jutra, bo jutro te mody pojawią się około godziny 15-16. Zachęcam was oczywiście do zajrzenia jutro. A wy napiszcie, jak wam się podobają moje przemiany, która simka w której wersji była lepsza. I póki co dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć, do następnego.